To już na śmieszne nie jest.
E, dobra, zbieraj tego maca.
Ile masz?
Ja mam pięćset drewna i e, czterysta kamienia.
Na metalku?
Metalu mam trzydzieści.
To mam więcej, to ja mam teraz. Ej, metal mi zabiera. Ja mam prawie pięćset.
Metalu?
No.
O, dobra. Dobra, mamy czas do kolejnej strefy, czyli jeszcze mamy tak z piętnaście sekund. A tutaj jest jeszcze ten.
I, i poczekaj, bo ja chcę mieć całe.
I autem tu wjeżdżamy na. Dobra, tutaj. Najwyżej będę zjeżdżał tym autem na dół, żeby po masę pojechać.
Kto, ja czy ty?
Nie wiem, obojętnie. Najwyżej będzie trzeba zjechać po tego maca. Dobra, mam full e, tak.
Poczekaj chwileczkę, proszę cię. To jest metalowy tak jest, mam cały metal.
Cały metal? To, czyli mamy mamy dwieście, dwa tysiące trzysta, mamy trzy tysiące prawie, nie, dwa tysiące, dwa tysiące pięćset maca mamy.
pięćset na pięćset i... Yy, ja nie mam całego kamienia.
No to zbieraj tego kamienia. What the fuck?
Ja mam... Ja mam prawie czterysta.
A mamy coś, żeby jak zejdziesz, to żeby się nie zewnątrz? Jakiś rotacji, jakiś soczek mi.
Ja mam. Ja mam, ja mam to. Ja mam, jak to się nazywa? Granat. Jakby coś to rybka. Jakiś bot strzela, to jest jakiś kop. On dostał. On już nie istnieje. Mówiłem.
Dobra, chodź.
I dasz teraz, poczekaj, bo ja muszę trochę amunicji zebrać. Bo ja mam zero amunicji. Ła. Ej, chodź na chwilę.
Ej, chodź do tego autka.
No poczekaj, bo ja amunicji nie mam. Że ty mi dasz, a nie, że coś tak.
Mm, a po co ci ammo na Skybase'ie?
A do typów wlać? Mm, mm.
I z jakimś bombiczkiem idę na Skybase, no.
W ogóle też zrobię pierwszego sobie zapisu. Brak amunicji.
Leoś, chodź, poda- chodź do mnie. No, i Leoś tak, zaczynamy Skybase'a od nowej strefy, czyli Leoś! Leoś, jedź, jedź do strefy, Leoś! I zaczynamy Skybase'a... Le? Tu, stop, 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 dobra. Tu. Teraz robimy to moim sposobem, dobra? Patrz.
Gdzie buduję jeden
Tu i patrz, teraz tak.
To i teraz patrz. Y, musisz zrobić tak, że jakby je i
Ty,
tu i robisz tak i tak. No le, właśnie tu i tu i jakby, no wiesz, no robisz takie chody.
ty to ty tak rób. Ja, ja będę, jak my autem wyjdziemy?
Aha, no tak, czekaj, zrobię jak człowiek. Chodź, teraz robię takiego. W tą stronę, w tą stronę, dobra.
Z K B K S-u czy z czego?
No.
No dobra, jedź, jedź, jedź. E, buduj, buduj, buduj.
No dawaj, ja wjeżdżaj tu.
Buduj, buduj, ja, ja bo nakręcam.
No ale wjeżdżaj.
Ja muszę tak wjechać, żeby nie zniszczyć tego skybase'u, o to mi chodzi.
No.
Dobra, dobra.
Jak będą nas kolapsowali, to wtedy wsiadamy do auta.
A, a to będzie żyć.
Co?
A to będzie żyć.
Auto będzie żyć.
A my w nim też.
Tego nie jestem pewien.
Jeszcze ja nie patrzę do tyłu. Jasiu, ty jesteś inny.
<laughs>
Jasiu, na serio. O, dziękuję, teraz coraz lepiej robisz. Dobra, tutaj, tutaj, nie, tu, tutaj, tutaj, tutaj. Ja, ja nakręcam! I ty na, i się na godzinę jedziesz.
Nie wypieprz. Ej! O kur... Ej, spadłem na krzaka! Ej, to spadłem! Spadłem na krzaka, ja idę tam!
Jasiu, chodź tu.
Ej, wiesz, ej, ja zaraz tam się do ciebie dobuduję, dobra? <laughs> Poczekaj chwilę.
Czy mi się wydaje, czy my jesteśmy na Skylimicie?
Chyba tak.
Czekaj.
To ja zbieram maca i się do ciebie dobuduję.
Wiecie, bo jest problem, bo my jesteśmy na Skylimicie.
No wiem i dlatego ja spadłem, wiesz? Bo był sky limit. Dobra. I tak. Już się do ciebie buduję i teraz mogę się budować moim sposobem. Dobra. Ale...
Tam masz auto, i tam masz od razu auto, to jedź, ja buduję dalej Skybase'a.
Ej. Collapsing. Mam. Mały. Ej! Kolapsował mnie gówniak.
Nie gadaj, że skolapsował to.
Mój, mój, mój skolapsował mnie twój.
Oni autem tu jeżdżą. To ty nie jedziesz tutaj już?
Idę zaraz.
Ja sobie tam, ja już pojadę autem. Ej, ktoś nas ogląda.
Ja ich wszystkich zabiłem, nie?
Dobra, autko do strefy. O, cóż za parkowanie.
Dobra, Leoś, ja już powoli idę też do strony strefy.
Jakby coś, to bierz auto.
Gdzie jest auto?
Tam, e, to jest, to jest przy tamtej strefie, co był.
Ej, Leoś, ja już jestem blisko.
Oj, słyszę strzały. Jakby coś tam amunicji nam zabraknie, ale tam. Masz jeszcze, masz jeszcze trochę?
Czego?
Maców?
Mam. Leoś, jestem u ciebie, Leoś, Leoś, jestem u ciebie.
Auto mi wziąłeś.
A gdzie jest to auto? A, dobra, idę, bo ja, ja mam dużo y, leczenia, to ja pójdę po niego.
Za tobą. Tylko proszę cię dobrze. To, by, to jest trudne, żeby tak jeździć, ale proszę cię. Musisz tak nakręcić jak ja.
Dobra, dam radę. Nie jestem aż tak u, głupi. Dobra. Teraz tak.
Top pięć.
Tu i tu.
Ja dalej buduję.
Dobra, jadę.
Tu i teraz amunicję to mogę...
Ja jadę V-Maxa, ja potem jadę V-Maxa, nie? pięć na godzinę.
Nie przesadzaj.
<laughs> Kurwa.
Widzowie!
Ej! Ej! O kurde! O kurde! To za pech!
Widzowie!
To za pech! A my jesteśmy na Sky Limicie?
Tam wam.
A my jesteśmy... Czekaj. My jesteśmy na... A my jesteśmy na Sky Limicie.
No właśnie tak zrobiłem.
Ej, a jak my stąd zejdziemy? Aha, bo mamy auto, zapomniałem. Aha, i, i łaskotki!
Dobra, a dobra, jesteśmy w strefie takiej. I masz trochę amunicji do... Yy, średnie naboje, średnie naboje masz?
Ej, wiesz co ja bym zrobił? Ej, wiesz, że tego twojego nie widać? Że ty się, że ty się budowałeś? Bo nawet jeśli nas skalapsują, to tam jeszcze się trzyma pod, na drugim miejscu, nie? To się, to się w dwóch miejscach trzyma.
Jasiu, masz trochę amunicji do tego?
Co? Dlaczego? Do karabinu? No, mam dużo, mam full, bo ja zabiłem typów.
Jak widziałeś to, jak to było blisko?
Nie, ja, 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 no właśnie, ej, chodź obok tego autka i teraz tak. Jest... Na Fomaksie.
Boże, bo ja mam takie coś włączone, że jak ja idę, to ja mogę cały czas chodzić i ja się boję to.
Ja, ja jak wchodzę i włożę mapę, to wtedy chodzę przez cały czas i dlatego ja się przestraszyłem.
Ja, ja też tak mam i się z tym boję.
Ej, czekaj, bo ktoś się skolapsuje? Nie, ale oni się trochę... Ej, ej, Homer tam jest. Ej! O! Ej!
Spokojnie.
Pokażę, ja, ja żyję, ja żyję. Ja weszłem do auta.
Ja to ja dobra, na spokojnie, miałam tą rybkę. Ja jestem, ja jestem.
Dobra. Ej, można iść po tamto miejsce, do tamtego miejsca, wchodzimy tam.
Ale gdzie ty idzie? A ty zleciałeś?
No chodź tutaj na Skybase'a wchodzimy. Jeszcze raz.
Tu masz auto. Chodź.
Autem, daj. Mogę ja kierować?
Nie.
Tylko proszę nie skolapsuj
To trzeba być trochę uwalony, żeby to umieć.
Proszę nie skolapsuj sam siebie. Oj, oj, oj.
<laughs> Czekaj chwilę. Ej, w tym miejscu, czekaj. Uratuję nas. Dobra, spokojnie.
Nie! Jasiu, nie!
Leoś, idę po ciebie.
Jasiu, pomóż!
Idę. Upa!
Jasiu, pomóż! I od razu jedziemy tam.
Nie, to było takie mocne. Oj.
I się lata. Taka lata, ja.
Ej, to się! Daj się!
Top trzy. Jasiu, ja
Już się zesrał.
Jasiu, stój, stój mi. No ja wyjdę, ja wyjdę na spokojnie, Jasiu. Jasiu, Jasiu, stój, stój, stój. Stój, Jasiu, proszę cię.
Ja jestem Karalo! Jestem Karalo!
Skolapsowali mi znowu.
Kolapsowali nas?
Nie skolapsowali, jak to budowałem.
Ja.
Kolapsują, kolapsują.
Ja idę do ciebie.
Skolapsowali trochę.
Ej, byłem mało H P. Ej, nie, ja ci nie uleczę w dupie. Ej, właśnie na moje auto.
No leć. I te a. Straciła Los Teraz strefa bije poziom.
Tylko po osiem.
Niestety straciliśmy. Ja straciłem całe leczenie.
A, a będzie fajny,
Niestety nie mam amunicji.
fajny, fajny, fajny odcinek będzie, wiesz?
Mam No mnie akurat cały czas tutaj. Dobra, mam coś. Ej, chłop, chłop.
Do auta właśnie, właśnie do auta.
siedemdziesiąt osiem. Le, chłop, chłop. Miałem, miałem dotyka, pomóc.
Ległem.
Właśnie nie.
To jest cheater.
Chodź, chodź, chodź.
Ej, ej! To jest karaluch.
To jest mocna gierka, nie? Już dwanaście minut to gramy.
Chłopie. Jakbyś zaczął mnie, ja nic nie mam do leczenia.
Ja ci mogę uleczyć, bo ja mam spleszę, chodź tu.
To chodź, chodź, chodź tu, o dobra, mam coś do leczenia. Trochę.
Tam jest skrzynka.
Dobra, leczę się. Chłopy robią jakieś, nie wiem, masażystę czy coś. Oj, wywalili mnie do strefy, a strefa bije po osiem.
Zacząłem to Skybase'em, skończę to Skybase'em.
Jasiu, nie. Niestety, bo już... Jasiu, nie, Jasiu, nie, coś ty dziś robi. Sakra. Brawo.
Nie no, ja Twoim pączkiem.
Top dwa, Jasiu, coś ty zrobił.
Dobra, to była najlepsza gra w moim życiu, a więc widzowie, fajny odcinek, narka.